Opening comiesięcznego zamówienia z S F D. Ogromna paczka. Oczywiście otworzyłam ze swojej strony, ale zamówiłam nowe białko przezroczyste Iso Clear o smaku Lemon Iced Tea, więc będę testowała. Bez tych klasycznych białek również by się nie obeszło, więc zamówiłam dwie standardowe truskawki, bo są pyszne. Pompka na treningu nóg musi być, więc beta-alanina i cytrulina. Na domowe imprezki zamówiłam takie proteinowe, zdrowsze chipsy. Wszyscy wiemy, jak szybko psują się shakery, więc dwa nowe shakery, różowy dla mnie, zielony dla mamy. Mój ulubiony krem od Natlove. Omega trzy i witamina C, taka podstawowa suplementacja. Ostatnio miałam deficyt gum do podciągania, więc zamówiłam sobie taki trzypak. Zdrowsze pralinki bez dodatku cukru i oleju palmowego. Taki sosik o smaku słonego karmelu, super do jakichś owsianek albo pancake'ów. Spray, żeby nie używać aż tyle tłuszczu do jakichś naleśniczków. I of course